Cześć, ja jestem Damian, a dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, do czego Maki na pewno stworzone nie są, czyli o gamingu właśnie na Macach. Jeśli jesteś użytkownikiem komputera z nadgryzionym jabłuszkiem, to zapewne kiedyś spotkałeś się z trudnością uruchomienia swojej ulubionej gry na Macu. Na macOS tak naprawdę wypuszczanych jest bardzo niewiele gier. O tytułach AAA no można wręcz sobie tylko pomarzyć. Dzisiaj nie porozmawiamy o tym, dlaczego tak jest, tylko nad rozwiązaniem, czyli jak nie rezygnować z macOSa, a jednocześnie mieć możliwość pogrania nawet w te bardziej wymagające gry. Zapraszam do oglądania. Jeśli chcemy pograć na Macu, to mamy trzy opcje. Pierwszą, czyli natywne granie na macOS ze względu na bardzo małe możliwości, całkowicie pominę. Drugą opcją jest instalacja systemu Windows. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Zainstalować Windowsa przez Asystent Bootcamp lub przez emulator systemu Windows, z czego ta pierwsza opcja dostępna jest tylko na Maci z procesorami Intel. Instalacja Windowsa na Macu na pewno znacznie rozszerza nam bibliotekę gier, bo możemy uruchomić każdy tytuł, który jest dostępny na Windowsa, jeśli oczywiście specyfikacja naszego Maca na to pozwala. No właśnie, a gdyby tak znaleźć rozwiązanie, z którego mogliby skorzystać też użytkownicy starszych Maców, tak, aby wydajność naszego sprzętu ograniczała nas tylko w minimalnym stopniu. Takie rozwiązanie istnieje i jest nim Cloud Gaming. Cloud Gaming, jak sama nazwa wskazuje, to możliwość gry w chmurze. Gra zamiast na naszym Macu uruchamia się na serwerze, a my widzimy streamingowany obraz. Nie potrzebujemy w tym przypadku Maca, który będzie demonem wydajności, aby uruchomić wymagające dla sprzętu gry. Wystarczy szybkie i stabilne łącze internetowe. Gdy już wiemy, czym jest cloud gaming, to skupmy się bardziej na tym, jak działa i czy w ogóle jest grywalny, no bo skoro gra uruchamia się w chmurze, to pewnie towarzyszą temu opóźnienia. Opóźnienie rzeczywiście będzie większe w stosunku do tradycyjnego grania ze względu na to, że sygnał z naszego urządzenia wejściowego będzie miał dłuższą drogę do pokonania. Każde kliknięcie na klawiaturze czy padzie to sygnał, który musi w pierwszej kolejności zostać przesłany do naszego Maca przez nasz domowy router aż do serwera. Tak samo z obrazem. Jest on generowany na serwerze, kompresowany, wysyłany do naszego Maca, który go dekompresuje i dopiero potem jest wyświetlany na monitorze. Przez to istnieje dość duże ryzyko wystąpienia input laga, czyli zjawiska, w którym ruchy w grze widzimy z opóźnieniem w stosunku do działań, które wykonujemy na padzie, klawiaturze czy myszce. Pytanie, czy mimo tego, że opóźnienie jest większe, to czy pozostaje na takim poziomie, aby gra nadal była przyjemna. Zanim przejdziemy do moich osobistych opinii i doznań z grania w chmurze, to przedstawię Wam wyniki testu input laga na trzech platformach cloud gamingowych i z komputera PC. Jeśli chcecie obejrzeć cały test, to link pozostawię Wam w opisie. Tabelka, którą widzicie, przedstawia wyniki testu przeprowadzonego w Cyberpunku 2077 na Boosteroidzie, Stadii, Geforce Now oraz na komputerze PC z kartą RTX 3060 Ti. Przy ustawieniu 1080p oraz 60 Hz odświeżenia monitora input lag był większy o 64 milisekundy na Boosteroidzie, 27 milisekund na Stadii oraz 31 milisekund na GeForce Now w porównaniu do komputera PC. Są to tak małe różnice, że można ich całkowicie nie zauważyć. Input lag można zredukować w GeForce Now, jeśli posiadacie monitor 120 Hz. W dalszej części testu porównano wyniki GeForce Now oraz PC przy ustawieniu 1440p oraz częstotliwości odświeżania monitora na poziomie 120 Hz. Najlepiej oczywiście wypadł PC, lecz jak widzicie, czas reakcji GeForce Now był mniejszy niż w stacjonarnym PC z ustawieniem monitora na 60 Hz. W przypadku Stadii największą ilość FPS-ów, jaką możemy uzyskać na tej platformie, to 60 klatek na sekundę, ale Google znalazło inny sposób, aby zredukować opóźnienie urządzenia wejściowego. Stworzyli własny gamepad, który łączy się bezpośrednio z routerem, dzięki czemu droga sygnału urządzenia wejściowego jest krótsza, bo pomijamy nasz komputer. Skoro widzimy, że różnica jest, ale niewielka, to co jest potrzebne, żeby zagrać w chmurze? W przypadku cloud gamingu super wydajny sprzęt nie jest wymagany, lecz dość szybkie, a przede wszystkim stabilne łącze internetowe. Według wymagań Stadia, aby grać w chmurze, potrzebujesz internetu o prędkości minimum 10 megabitów na sekundę, a aby zagrać w 4K wystarczy internet 35 megabitów na sekundę. Niestety wiem z własnych doświadczeń, że jeśli Twoje urządzenie nie jest podłączone bezpośrednio przewodem Ethernet, a przez Wi-Fi, to mimo łącza 1 gigabit może się okazać to niezbyt wystarczające do komfortowego grania. Gdy korzystam z Maca Mini z 2012 roku, którego specyfikacje widzicie właśnie na swoich ekranach, bardzo rzadko spotykam się z input lagiem, do tego stopnia, że nie widzę różnicy pomiędzy tradycyjnym graniem a gamingiem w chmurze. To dlatego, że jest on podłączony do routera przewodem, a nie przez Wi-Fi. Gdy chcę pograć na MacBooku z procesorem M1, lecz podłączonym do sieci przez Wi-Fi, to mimo gigantycznej wręcz różnicy w wydajności sprzętu, opóźnienie większe jest w przypadku Maca M1. A co za tym idzie, o wiele przyjemniej gra mi się na moim 10-letnim maluszku Macu Mini niż na dwuletnim MacBooku z procesorem M1. Na szczęście istnieją adaptery z RJ45 na USB typu C, więc nawet jeśli jesteście posiadaczami MacBooków, które jedyny port, który mają, to USB-C, to nadal możecie cieszyć się grą w chmurze bez opóźnień. Jeśli uważasz, że Twój internet podoła cloud gamingowi, to istnieje bardzo prosty sposób, aby zweryfikować, czy Twój sprzęt też da radę. Według Stadii wystarczy, że jest on w stanie odtworzyć film w rozdzielczości 4K. Mój 10-letni Mac Mini gubi trochę klatek podczas odtwarzania w 4K na YouTubie, a i tak bez problemu daje sobie radę ze Stadią, Boosteroidem czy GeForce Now. Ja swoją przygodę z cloud gamingiem zacząłem prawie rok temu, a kilka miesięcy temu dodatkowo zrezygnowałem z komputera PC, którego używałem w sumie tylko i wyłącznie do grania i zastąpiłem go Maciem Mini. No bo po co mi komputer, którego używam tak naprawdę jako konsoli, skoro mogę mieć bardziej dla mnie intuicyjnego Maca synchronizowanego z usługami, których używam na iPhone'ie, a dzięki cloud gamingowi mogę mieć w nim funkcję konsoli. Spadek jakości obrazu w przypadku cloud gamingu w stosunku do natywnego grania będzie prawdopodobnie zawsze ze względu na kompresję obrazu, lecz w przypadku niektórych platform różnica jest praktycznie niezauważalna. Grając na Stadii różnice widzę, ale tylko gdy rzeczywiście się na nich skupiam, Więc podczas codziennego grania w niczym te różnice mi nie przeszkadzają. Jakość obrazu wygląda zdecydowanie lepiej w przypadku Geforce Now. Nie musimy nawet kupować najwyższego planu z RTX 3080 na pokładzie, bo już w podstawowej wersji Cyberpunk 2077 działa według mnie lepiej niż na moim starym PC, którego używałem przed przesiadką na Maca Mini. Zatem czy cloud gaming zaspokoi również potrzeby zagorzałych PC-towców? Uważam, że na tą chwilę jeszcze nie. Mimo tego, że cloud gaming śmiało można nazwać grywalnym, to dla zagorzałych PC-towców, dla których ilość klatek na sekundę oraz grafika są najważniejszą rzeczą w grze, jest za szybko, aby przesiadać się na usługi gry w chmurze. Cloud gaming nadal jest bardzo młodą branżą, która wciąż się rozwija i ma jeszcze długą drogę przed sobą. Kto wie, może kiedyś nawet stanie się normą, bo skoro streamingowanie muzyki czy filmów jest obecnie normą, to dlaczego w przyszłości zamiast wydajnych PC-ów czy konsol nie kupować urządzeń stworzonych do odbierania streamingowanych gier? Obecnie cloud gaming może konkurować z rynkiem konsolowym, czyli z urządzeniami mniej wydajnymi niż PC-ty. Niski klatkaż oraz częste dropy FPS-ów w niektórych grach mogą przy grze na konsoli przyprawiać o irytację. Jeśli masz w domu internet światłowodowy, to gry w chmurze mogą działać zdecydowanie lepiej niż na konsoli. To, że PC-towi zajawkowicze nie zadowolą się cloud gamingiem, nie oznacza, że nie ma aspektów, pod którymi granie w chmurze jest lepsze od grania na PC czy konsoli.
Bardzo dużą zaletą cloud gamingu jest brak konieczności pobierania i instalowania gier. W zależności od chmury, z której korzystamy, konfiguracja czy instalacja gry polega jedynie na zalogowaniu się na swoje konto. Nie ma też potrzeby instalacji uaktualnień. Nasze gry zawsze są aktualne, dlatego jeśli mamy luźną godzinkę, żeby sobie pograć, a nasza ulubiona gra właśnie dostała update, to nie musimy czekać tych 20 czy 40 minut, tylko od razu możemy przejść do grania.
Znasz to uczucie, gdy na dysku masz tylko 250 GB i po instalacji jednej lub dwóch większych gier nie ma już miejsca na instalację kolejnej?
Czyli aby pograć w inną grę, trzeba którąś odinstalować. Tego problemu w ogóle nie ma w przypadku grania w chmurze. Możesz w każdej chwili odtworzyć każdą grę ze swojej biblioteki, a miejsce potrzebne na dysku to tak naprawdę tyle, ile potrzeba do instalacji przeglądarki internetowej. Kolejną zaletą gry w chmurze jest też jej dostępność. Ze swojej biblioteki możesz korzystać gdzie tylko chcesz. Wystarczy stabilne łącze internetowe. To oznacza, że jeśli chcesz wpaść do znajomych i pograć w FIFA, wystarczy zabrać ze sobą pady. Nie musisz pakować do plecaka, konsoli czy peceta.
Jeśli nie zależy Wam na rozdzielczości 4K, to cloud gaming może być też tańszy od natywnego grania.
Skoro Maca i tak używasz do pracy, to nie musisz kupować peceta czy konsoli do grania. Na Stadii granie w rozdzielczości Full HD jest całkowicie darmowe, bez dziennych limitów godzinowych. Gry trzeba jednak kupić w sklepie Stadii, bo nie zalogujemy się tutaj kontem z innej platformy, takiej jak na przykład Steam, aby zagrać w gry, które kupiliśmy już wcześniej. Mamy natomiast możliwość dodania do 4 osób, którym udostępnimy naszą bibliotekę gier w grupie rodzinnej.
Mam nadzieję, że cloud gaming rozwiąże Wasze problemy co do grania w Wasze ulubione gry na Macu.
Nawet jeśli po obejrzeniu tego materiału jesteście sceptycznie nastawieni do tego typu grania, to i tak zachęcam Was do przetestowania tej technologii. Tytuły takie jak Destiny 2, PUBG czy 9 to 5 możecie ograć na Stadia całkowicie bezpłatnie. Jeśli jakość obrazu Was nie usatysfakcjonuje, to polecam wypróbowanie również Geforce Now, gdzie grafika wygląda lepiej. Przy darmowym pakiecie będziecie ograniczeni do jednej godziny dziennie, ale myślę, że do testów taka ilość czasu Wam wystarczy.
Jeśli macie do mnie jakieś pytania, na które chcielibyście, żebym odpowiedział w kolejnych filmach, to śmiało zachęcam Was do komentowania. Dajcie również znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć odcinek, w którym porównam chmury cloud gamingowe i sprawdzimy, która jest najlepsza do grania na Macu. Chętnie poznam też opinię osób, które już miały okazję skorzystać z cloud gamingu. Dajcie znać, czy według Was cloud gaming już stał się pełnoprawnym gamingiem, czy nadal jest to ciekawostka, która nadal nie działa zbyt dobrze. Jestem ciekaw, czy podzielacie moje zdanie i zgadzacie się z tym, co pokazałem Wam w tym filmie. A jeśli film Ci się spodobał, oczywiście zachęcam Cię do ocenienia go. I skoro już wiesz, że nawet na Macu można zagrać te wymagające tytuły AAA, to życzę Ci miłego grania i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!